Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będzie taki nietypowy film. Dzisiaj będzie, a mianowicie dokonałem takiej małej inwestycji, żeby troszkę poprawić jakość i możliwość mojego kanału. A mianowicie zainwestowałem w taką kamerkę. Jest to kamerka firmy Blow. Z tym, że nie jest to ta kamerka, którą, że tak powiem, wszyscy tutaj wychwalają i kupują 4K. Tylko jest to troszkę nowszy model 5K. Troszkę ma lepszą rozdzielczość. Powiem szczerze, nie wiem jeszcze, jak to będzie nagrywało. To dopiero się okaże. Na razie chcę Wam pokazać, co to jest i powiem Wam też, dlaczego akurat to mnie, że tak powiem, skusiła mnie ta kamerka. Dlaczego się na nią zdecydowałem. No, wiem, że nie jest to jakaś kamera z górnej półki. Wiem, że pewnie często będę albo zaskoczony może filmami, albo rozczarowany. No, to się wszystko okaże. Ale taka kamera mi się spodobała, w taką zainwestowałem. Jest to tańszy model, bardziej budżetowy i to pewnie też bardzo wpłynęło na moją decyzję. No ale nie umniejszając jej możliwościom, mam nadzieję, że spełni moje oczekiwania i do takich rzeczy, do których ja potrzebuję, że jakoś będzie się nadawać i że po prostu przyda mi się do nagrywania zarówno u mnie na podwórku prac, które tutaj wykonuję, jak również chcę też nagrywać troszkę moje wycieczki, trasy motocyklowe. Mam nadzieję, że do tego też się nada. No zobaczymy. Zaraz rozpakuję cały ten zestaw i pokażę Wam, co jest w środku i powiem też właśnie o tym, co zadecydowało, że akurat tą kamerkę zdecydowałem kupić. No dobra, kamerka dopiero dzisiaj przyszła. Zaraz Wam pokażę paragon, ile za nią zapłaciłem. Pokażę Wam, co jest w zestawie. Zestaw jest dość bogaty, więc Więc też pod tym względem szukałem kamerki. I słuchajcie, tu jest paragon z Media Expertu. Nigdzie nie zamawiałem na żadnych chińskich stronach. Normalnie w Media Expercie kupiłem kamerkę wraz z dodatkową baterią i już Wam mówię, kamerka kosztowała mnie 399 zł i 99 groszy, a dodatkowy akumulator kosztował mnie 45 zł 99 groszy, co razem dało nam kwotę 445 zł 98 groszy. To jeśli chodzi o kwestię finansową. Teraz przejdźmy do kwestii zestawu. Powiem szczerze, że nie do końca wiem, co tu się znajduje. Są różnego rodzaju paski do przymocowania, pewnie w różnych miejscach. Jest też oczywiście dedykowany pilot. Jest on już z diodami, które powiadamiają, czy pilot działa, czy nie działa, czy się akurat nagrywa film, czy też nie, więc myślę, że jest to bardzo dobra i przydatna sprawa, bo nie wszystkie kamerki to mają. Jest tu masa uchwytów, kabel USB, USB-C oczywiście, do ładowania, złączki. Jest też oprawka, różnego rodzaju gwinty, wewnętrzny, zewnętrzny, oprawka plastikowa, no plastik jak plastik, szału nie ma, ale jest. Tutaj mocowanie do kierownicy, właśnie to mi się przyda podczas podróży na motocyklu. Tu dodatkowe jakieś ramię, które będzie pewnie też użyte, żeby sobie można było kamerkę dobrze ustawić. Kolejne ramię, troszkę krótsze. Widzę, jedno jest dłuższe, jedno krótsze, więc wszystko elegancko. Mam nadzieję, że będzie to chodzić jak należy. A, jest jeszcze klapka. Klapka. Jest to klapka tylna kamerki, pewnie zapasowa, bo widzę, że kamerka już jest tutaj zabezpieczona. Jest już w tym wodoodpornym etui. Ale jest jeszcze dodatkowa klapka. Jeszcze nie wiem do czego, ale jest. A skoro jest, to bardzo dobrze.
Skoro jest, to bardzo dobrze. Do tego jakieś ściereczka, samo przylepne pewnie do kasku, jakby ktoś chciał. No i zwykłe trytytki. No i oczywiście instrukcja obsługi. Sama kamerka niczym się nie różni od tej poprzedniej wersji, czyli 4K, jeśli chodzi o wygląd. Praktycznie jest wszystko to samo. Jedyne, co mnie, że tak powiem, co mi się spodobało w tej kamerce, to fakt, że ma ona dwa wyświetlacze, zarówno z przodu, jak i z tyłu, co jest bardzo pomocne, jeżeli będę nagrywał sam siebie, będę widział, czy jestem w kadrze, czy też nie. To jest coś, co bardzo często <laughs> sprawia mi kłopot, jak nagrywałem nawet telefonem. Często po ustawieniu telefonu później okazało się, że troszkę mnie tam obcięło, troszkę gdzieś nie udało się nagrać tak, jak z tego oczekiwałem. No mam nadzieję, że ten przedni wyświetlacz będzie mi to wszystko rekompensował i będę widział, co i jak się nagrywa. I to jest jedna zaleta, która bardzo przemówiła za tym, że ta kamerka akurat do mnie trafiła. Druga to taka, że kamerka obsługuje karty do 128 giga, czyli więcej niż ta poprzednia wersja 4K. No a co za tym idzie, będzie dłuższy czas nagrywania i mam nadzieję, że będę mógł sobie dłuższe filmiki ogarniać, bo 128 giga to już jest troszkę pamięci. Nie wiem jeszcze, ile będą filmy zajmować, ile się będzie nagrywać na takiej karcie, czy to w minutach, czy też godzinach. Też nie wiem jeszcze, ile będzie trzymała bateria. To się wszystko dopiero okaże. Myślę, że o tym też jakiś film nagram, jeżeli już ją porządnie przetestuję. Oczywiście testy będę wykonywał pewnie już jutro. Może dzisiaj się coś pobawię, spróbuję coś ponagrywać. Spróbujemy ją otworzyć, zobaczymy, jak ona wygląda w środku tak naprawdę. O, jest to bardzo mała kamerka, co mi się podoba. Wszędzie naklejona folia, czyli zabezpieczona jest w miarę dobrze. No nic, spróbujemy włączyć.
Dość długo przytrzymuję. Nic się nie dzieje. Chyba że bateria jest też zabezpieczona. Zaraz zobaczymy. Nie wiem dlaczego. Nie, bateria nie jest w żaden sposób tutaj zabezpieczona, czyli teoretycznie powinna się moja kamerka włączyć. Ale oczywiście nie czytałem instrukcji, jeszcze nie wiem, którym guzikiem to zrobić. Ha! Uruchamia się, więc jest bardzo dobrze. Bateria oczywiście jest rozładowana. Jest napis brak karty, więc na razie nic nie mogę nagrać. Zaraz spróbuję to, że tak powiem, naprawić i zobaczymy wtedy, jak to będzie wyglądało. Zaraz zainstaluję kartę i zobaczę, co się będzie działo.
Jestem. Nagrywamy pierwszy, że tak powiem, filmik przykładowy kamerką rozdzielczości 4K 30 klatek na sekundę. Tak to mniej więcej wygląda. Nie wiem, czy dobrze mnie widać, czy nie widać. No ale zobaczymy. Zaraz przestawię na rozdzielczość 5K. Zobaczymy, czy się coś zmieni, czy będzie jakaś różnica. Tego nie wiem. Dopiero jak skopiuję filmy na komputer, zerknę, jak to wygląda, to będzie wiadomo, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Myślę, że widać mnie w miarę dobrze. Nie wiem, czy działa stabilizacja ekranu. Wszystkie te ustawienia jeszcze są, jak to się mówi, w fazie testów. Myślę, że będzie więcej filmików, które pokażą możliwości tej kamerki. No na razie tylko taki, że tak powiem, przykładowy, aby jakoś to zakończyć, ten mój film pokazowy odnośnie rozpakowania, unboxingu tejże kamerki. Dobra, ja przełączę teraz na 5K. Zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. I mamy 5K, 30 klatek na sekundę. Nie wiem, czy jest jakaś różnica. To się okaże.
Ja powiem szczerze, że z tego przedniego dodatkowego wyświetlacza jestem bardzo mocno zadowolony. Z tego względu, że widzę właśnie, czy jestem w kadrze, czy też nie. To jest naprawdę pomocna sprawa, fajna rzecz. Jeżeli ktoś chce nagrywać filmy swojej osoby, dobrze jest widzieć, czy akurat znajdujemy się na środku kadru, żeby widzieć, co jest akurat filmowane. No, wydaje mi się, że naprawdę robi to bardzo dobrą robotę. Tak czy siak, ten film będę już kończył. Mam nadzieję, że kogoś zainteresuje, że ktoś się na taką kamerkę może też zdecyduje. Jak nagram więcej filmów w różnych rozdzielczościach, na pewno wrzucę jeszcze na swój kanał, żebyście mogli zobaczyć, jak to wygląda, żebyście mogli ocenić, czy jest to ciekawe rozwiązanie od firmy Blow, kamerka 5K. Funkcji jest dużo w tej kamerze, ma zarówno Wi-Fi, można połączyć się z telefonem, można wykonywać bardzo wiele różnych kombinacji zdjęć, zarówno slow motion, czy tam jakieś poklatkowe filmy. No, jest naprawdę sporo tego wszystkiego. Ja jak dobrze zapoznam się z instrukcją i wszystko, że tak powiem, obczaję, to wtedy jeszcze jakiś dodatkowy film instruktażowy, może coś dodam. Tak czy siak, zadowolony jestem z tego, że mam 128 giga pamięci na karcie, co daje naprawdę duże możliwości nagrywania. No i ten przedni wyświetlacz, do którego właśnie teraz zaglądam, to jest naprawdę coś, co skłoniło mnie do kupna właśnie tejże kamerki. Także na tym kończymy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Do zobaczenia następnym razem. Jak coś nagram ciekawego, na pewno podeślę. Na razie trzymajcie się. Hej!